Witam wszystkich w ostatnim odcinku podcastu w tym roku. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat rozejmów w czasie wojen, rozejmów z różnych przyczyn ekonomicznych, zmęczonych wojną, czy po prostu z przyczyn ludzkich. Każda ta historia pokazuje inne oblicze wojny, a także, że po obydwu stronach często są tacy sami ludzie jak my, podobni, z podobnymi historiami, którzy również mają swoje marzenia, gdyż w historii wojen częściej mówi się o bitwach niż o takich chwilach, o wielkich zwycięstwach, klęskach, zwrotach akcji, ale istnieje też mniej oczywista warstwa historii. Momenty, gdy walczący zatrzymywali się czasem nawet na kilka dni, a lub na kilka godzin. Były to najczęściej zawieszenia wojny lub rozejmy. I o tym dzisiejszy podcast. Dziś przejdziemy przez 5 epizodów, które świetnie pokazują szeroką skalę powodów, dla których ludzie decydowali się na przetrwanie walki. I co ważne, niemal każdy z tych rozejmów miał inną naturę. Niektóre były wynikiem chłodnej kalkulacji politycznej, inne ekonomicznej konieczności, a jeszcze inne często ludzkiego impulsu, potrzeby moralnej, czasem wręcz odruchu serca. Pierwszym to był tak zwany pokój Nikiasza w 421 roku przed naszą erą. Ateny i Sparta. Dwa światy, które od 10 lat dzieliła wojna. Nie była to zwykła wojna. To było starcie idei, stylów życia i sposobów myślenia o państwie. Ateny z ich majestatycznym Akropolem, flotą, która panowała nad Morzem Egejskim, była symbolem demokracji i kosmopolityzmu. Tutaj filozofowie debatowali o naturze człowieka, artyści tworzyli dzieła, które przetrwały tysiąclecia, a kupcy w portach Pireusu przywozili towary ze wszystkich stron świata. Mieszkańcy miasta wiedli życie pełne ruchu, handlu i kontaktów z obcokrajowcami. Sparta była przeciwieństwem, surowa, skupiona na wojsku i dyscyplinie. Tutaj życie obywatela podporządkowane było armii, każdy chłopiec od dzieciństwa był szkolony, by zostać hoplitą, by być twardym i posłusznym. Kobiety spartańskie, choć wolne i w swoim społecznym wymiarze bardziej niż ateńskie, również żyły w świecie surowych reguł i oczekiwań. Wojna peloponeska wybuchła w 431 roku przed naszą erą i od razu okazała się długa i wyniszczająca. Mimo przewagi floty, Ateny były dotknięte epidemią, które w latach 430-429 pochłonęły setki tysięcy istnień. Długie oblężenia, blokady i straty w lądowych kampaniach spowodowały, że miasto traciło tętno. Sparta, choć dysponowała niepokonaną armią lądową, nie mogła sforsować murów Aten. No i tutaj zaczęło się życie codzienne zwykłych obywateli, które było pełne lęku i niedostatku. Kupcy widzieli swoje sklepy puste, rolnicy porzucali pola, a święta religijne były zakłócone przez wojnę. W miastach panowały kolejki po żywność, a rany psychiczne epidemii i wojny były równie poważne jak te fizyczne. Kluczowe w przerwaniu tych wojen były trzy czynniki. Zmiana pokoleniowa w elitach, która nie widziała już dalszego sensu wojny. Po śmierci stratega Peryklesa Ateny były coraz bardziej skłonne do kompromisu. Sparta obawiała się rosnącej potęgi ateńskiego sojusznika Argos, natomiast zawieszenie broni z Atenami dawało jej czas, by uporządkować sytuację wewnętrzną.
Nikiasz, uważany za człowieka umiarkowanego, wierzył, że zdobycie pokoju jest ważniejsze niż zdobycie sławy na polu bitwy. Nie był to wojownik pragnący chwały, był człowiekiem umiarkowanym, ceniącym rozsądek nad sławę. Rozumiał, że Ateny nie mogą już dłużej ponosić kosztów wojny. Pokój Nikiasza był pierwszym w historii Grecji tak wyraźnym przykładem rozejmu wynikającego z wyczerpania obu stron. Nie było tu triumfu ani chwały, zawarto wymianę jeńców, odbudowano handel i przywrócono porządek sprzed wojny. Tutaj okazał się ludzki czynnik zmęczenia. Ludzie mieli dość, chcieli wrócić do normalnego życia i nawet surowi żołnierze Sparty nie widzieli kolejnego sensu, by ginąć za tą trudną wojnę. Pokój niestety był kruchy. Atmosfera w Atenach była napięta, wielu dowódców marzyło o kontynuacji walk, a ambicje Nikiasza nie były powszechnie akceptowane. Historia pokazała, że rozejm był tylko chwilową przerwą, zanim wojna znów wybuchła. Tym razem katastrofalnie w wyprawie sycylijskiej, która osłabiła Ateny na zawsze. W roku 1187 Jerozolima wpadła w ręce Saladyna. Wieść o tym przebiegła przez Europę jak pożar. Kościoły biły dzwony alarmowe, mnisi pisali kroniki pełne dramatycznych ostrzeżeń, a królowie przygotowali swoje armie. Chrześcijańska Europa widziała, że nie może pozwolić sobie, aby serce Ziemi Świętej pozostało poza jej wpływem. I tak rozpoczęła się trzecia krucjata. Po jednej stronie stanął Ryszard I Lwie Serce, król Anglii, człowiek, którego imię stało się legendą jeszcze za życia. Odważny, dumny, bezkompromisowy, o temperamentnym charakterze, gotowy zdobywać sławę i chwałę w Jerozolimie. Ale Ryszard był też strategiem. Potrafił prowadzić swoje wojska przez długie marsze, organizować oblężenia, a jego oddziały znane były z doskonałej dyscypliny. Przeciwko niemu stał Saladyn, sułtan Egiptu i Syrii, człowiek szanowany nie tylko przez swoich poddanych, ale także przez przeciwników. W kronikach arabskich i łacińskich podkreślano jego honor, umiarkowanie i troskę o ludność Jerozolimy. Nie był bezwzględnym tyranem, jak często przedstawiano go w europejskich legendach. Jego celem nie była eksterminacja chrześcijan, lecz konsolidacja władzy i stabilizacja regionu. Oblężenia i bitwy były brutalne. Miasta i twierdze nie poddawały się łatwo. Ryszard zdobywał twierdze po długich dniach szturmów, a jego strategia łączyła taktykę lądową z kontrolą wybrzeża. Saladyn natomiast w odpowiedzi prowadził elastyczną obronę. Jego armia była rozciągnięta, ale dobrze zorganizowana, a ludność cywilna chroniona w murach miast. Jednakże, mimo że Ryszard odnosił sukcesy militarne, Jerozolima pozostawała poza jego zasięgiem. Armia była wyczerpana, morale spadało, a część rycerzy pragnęła po prostu powrotu do domu. Saladyn, choć miał przewagę terytorialną, nie był w stanie całkowicie rozbić krzyżowców, a jego siły były nadwyrężone ciągłą mobilizacją. Pomimo że obie strony nie mogły wygrać i logistyka krucjaty zaczęła się rozsypywać, przyszedł czynnik wzajemny szacunek osobisty.
Coś, co nie zdarzało się zbyt często. Istnieje wiele przekazów arabskich i łacińskich mówiących o tym, że Saladyn wysyłał Ryszardowi owoce, konie, a nawet własnego lekarza, gdy król Anglii zachorował. Pokazywało to wzajemny szacunek dowódców pomimo wielu bitew. Rozejm zawarty w 1192 roku obejmował trzyletni pokój. Chrześcijańscy pielgrzymi mogli odwiedzić Jerozolimę. Krzyżowcy zachowali część wybrzeża, a Saladyn utrzymał kontrolę nad miastem. Nie był to pokój wynikający z ekonomicznych kalkulacji czy strategicznych kompromisów, lecz z realistycznej oceny sytuacji i wzajemnego szacunku nie tylko do siebie samego, ale również do mieszkańców miast i swoich wojsk. Kronikarze zarówno arabscy, jak i europejscy wspominali o tym rozejmie jako przykład, że nawet w czasie wojen religijnych możliwe jest uznanie wartości drugiego człowieka. Przenieśmy się jednak bliżej naszego okresu, a dokładnie do czasu wojny secesyjnej. Była to jeden z najbardziej wyniszczających konfliktów w historii Ameryki. Brat walczył przeciw bratu, sąsiad przeciw sąsiadowi. Linie frontu często przebiegały przez pola, miasteczka i rzeki, które jeszcze chwilę wcześniej stanowiły część wspólnego życia. Bitwy pod Gettysburgiem, Vicksburgiem czy Chattanooga pozostawiały setki ciał leżących między wrogimi liniami. Czasem dniami nie można było ich zebrać. Widok ten paraliżował żołnierzy, nawet tych, którzy byli zahartowani przez wieloletnie konflikty. I wtedy rodziły się spontaniczne rozejmy humanitarne. Nie na rozkaz generałów, nie jako efekt kalkulacji politycznej, ale prosty ludzki odruch. Oficerowie obu stron spotykali się na ziemi niczyjej, rozmawiali o pochówku poległych, wymieniali informacje o rannych i ustalali krótkie przerwy w walce. Najbardziej znany epizod miał miejsce pod Chattanooga. Po ciężkiej wymianie ognia obie armie nagle przerwały walkę na kilka godzin, by zabrać poległych i rannych. Żołnierze podchodzili do siebie z ostrożnością, mijali się bez słowa, niosąc nosze, wymieniając wodę i bandaże, chociaż wszyscy mówili w tym samym języku. Przynajmniej większość. Nikt nie krzyczał, nikt nie strzelał. Światło dnia oświetlało jedynie zniszczone pola bitew i ludzkie wysiłki, które były jedynym wyrazem solidarności. Trzeba tutaj zaznaczyć trzy najważniejsze punkty. Mianowicie etyka wojskowa obu stron wciąż miała korzenie w europejskich tradycjach rycerskich. Pochówek wroga więc był uważany za element honoru. Zapach śmierci, widok setek ciał działał paraliżująco na każdego. Ta wojna również nie była wojną obcych narodów. Walczyli ludzie wychowani w tej samej kulturze. Dlatego spontaniczne rozejmy pokazały coś niezwykle ważnego. Nawet w najokrutniejszej wojnie domowej człowiek potrafi rozpoznać wartość życia drugiego człowieka. To nie był pokój polityczny ani kalkulacja strategiczna. To był pokój wyłącznie humanitarny, rodzący się z prostego zrozumienia, że każda wojna, nawet brat przeciw bratu, ma swoje granice moralne.
Chyba najbardziej znanym rozejmem, jednocześnie pokazującym najbardziej ludzką naturę, był ten w czasie świąt Bożego Narodzenia w 1914 roku. Pragnę tutaj jednakże zaznaczyć, że rozejmy nie były tylko w te święta, były one również w przyszłe święta, także w święta wielkanocne, również podczas II wojny światowej, jednakże po tym wydarzeniu oficerowie robili wszystko, by zapobiec jak największej ilości takich rozejmów i bacznie pilnowano żołnierzy w danych okresach. Grudzień 1914 roku. Śnieg pokrywał pola bitewne, błoto zamarzało na ścieżkach między okopami, a żołnierze, zmęczeni i zziębnięci, z trudem trzymali broń. Każdy dzień przynosił kolejne straty, kolejne ciała poległych leżały w ziemi niczyjej między liniami. Morale było niskie. Każdy marzył o powrocie do domu, o cieple rodzinnego ogniska i o zwyczajnych świętach przy stole. Miała być to krótka wojna, kilka tygodni wrócimy do domu. Powtarzano w sztabach, w domach, w gazetach, jednak rzeczywistość okazała się zupełnie inna. W tym mrozie wydarzyło się coś jednak niezwykłego. Najpierw pojawił się śpiew. Niemieccy żołnierze w okopach zaczęli intonować Cicha noc, czyli Stille Nacht, Heilige Nacht. Po drugiej stronie Brytyjczycy odpowiedzieli znaną sobie wersją Silent Night. Śpiew niósł się po okopach, mieszając z szumem wiatru i krzykiem rannych, ale tym razem przyniósł spokój. Potem pojawiły się światła świec. Niektórzy żołnierze ustawili proste choinki z gałązek i świec, inni wychylali głowę na ziemię niczyją, obserwując, czy druga strona odpowiada tym samym gestem. Żołnierze wyszli na ziemię niczyją. Początkowo nieufnie, z dystansem, z bronią wciąż w rękach, ale wkrótce zaczęły się drobne gesty. Wymiana czekolady i papierosów, dzielenie się jedzeniem, rozmowy z łamanym angielskim i niemieckim, opowiadanie o rodzinach, domach, małych przyjemnościach, które wydawały się tak odległe w obliczu wojny. Najważniejsze były wspólne pochówki poległych. Zimna ziemia, śnieg, błoto i proch wojenny zmieniały się w miejsce wspólnej pracy. Ten spontaniczny rozejm trwał kilka godzin, ale jego znaczenie było ogromne. Pokazał, że nawet w totalnej wojnie możliwe jest zachowanie człowieczeństwa i solidarności. Generałowie i sztaby dowodzenia nie wydawali poleceń. Inicjatywa wyszła od zwykłych ludzi, którzy w trudnym świecie okopów przypomnieli sobie o wspólnej, humanitarnej postawie. Nie było to tylko w jednym miejscu, było to w kilku miejscach i zdarzało się również podczas pierwszego i drugiego dnia świąt, także podczas przerwy noworocznej. Jednakże po tych wydarzeniach generałowie, tak jak wspomniałem, robili wszystko, by zapobiec takim odruchom. Ostatni z dzisiejszych przykładów będzie podczas wojny koreańskiej, tak zwany rozejm medyków w 1951 roku. Wojna koreańska była brutalnym konfliktem, w którym żołnierze walczyli w ekstremalnych warunkach. Góry, mróz, trudny teren. Linie frontu wielokrotnie się przesuwały, a straty były ogromne. W jednej z bitew, po intensywnej wymianie ognia między liniami, pozostało wielu rannych. Według zapisków wieczorem zaczęły rozlegać się krzyki po angielsku i chińsku. W jednej z takich bitew żołnierze obu stron zostali zmuszeni do pozostawienia rannych między okopami. Krew wsiąkała w zamarzniętą ziemię, a groźba nadejścia patrolu wroga sprawiała, że nikt nie mógł podejść, by udzielić pomocy. A potem Wydarzyło się coś niezwykłego. Nagle strzelanina ustała. Nie wiadomo dokładnie, kto pierwszy rzucił broń. Może medyk wybiegł na ziemię niczyją, może dowódca nakazał ciszę. Faktem pozostaje, że w tym momencie, że dwie wrogie armie na krótki czas zawiesiły walkę. Sanitariusze obu stron ruszyli w kierunku okopów przeciwnika, niosąc nosze, opatrując rannych i wymieniając krótkie gesty porozumienia. Spotykali się w półmroku, mijali się bez słowa, w pełnym skupieniu i wzajemnym szacunku. Każdy ruch był przemyślany. Jeden fałszywy krok, jeden strzał mógł zakończyć życie rannych lub ratowników. Rozejm trwał około godziny, może dwóch, ale w tym krótkim czasie uratował życie wielu ludziom. Dla żołnierzy był chwilą wytchnienia, dla rannych szansą na przeżycie, a dla medyków dowodem, że nawet w najokrutniejszej wojnie istnieją granice, które człowiek nie chce przekroczyć. W tym kontekście ten mały gest, jakim był rozejm humanitarny dla rannych, stawał się aktem odwagi człowieczeństwa. Nawet w najokrutniejszej wojnie istnieje granica, której człowiek nie chce przekroczyć. Przerwy w walce mogą trwać godzinę, dzień, rok, a czasem dekady. Mogą wynikać z kalkulacji strategicznej, zmęczenia, polityki czy ekonomii, ale często rodzą się spontanicznie. Z prostego faktu. Człowiek szuka sensu, ładu i człowieczeństwa nawet w piekle wojny i to jest najpiękniejszy rozejm, jaki możemy dać sobie nawzajem. Historia pokazuje, że nawet w najtrudniejszych czasach, kiedy wszystko zdaje się być stracone, istnieją momenty, w których ludzie potrafią zatrzymać przemoc, spojrzeć sobie w oczy i uznać, że życie drugiego człowieka ma jednak wartość, niezależnie od barwy munduru, kraju czy religii. Jednakże najważniejsze, aby tych wojen było jak najmniej. Dziękuję wszystkim za wysłuchanie podcastu. Zapraszam Was za 2 tygodnie do kolejnego odcinka, jednak będzie to już w 2026 roku. Tak więc chciałbym Wam wszystkim życzyć szczęśliwego nowego roku, oby okazał się lepszy niż ten poprzedni i do usłyszenia.